Cześć, siemaneczko, z tej strony Prezes. Ja witam was oto następnym odcinku z Farminga. Niestety następnym, który mam nadzieję, że teraz się uda. Kombajn jest ufajndany, jak widzicie. Bo oczywiście poprzedni odcinek, który niestety mi się coś sfajndolił, bo mi się zepsuł. Był tutaj na tym nowym polu, które zakupiłem. Wyciąłem drzewa, które na początku odcinka wywiozłem na przyczepach, które miałem pocięte. No i skosiłem pole na popresować. Mówiłem w tamtym odcinku, że popresuję poza i zdążyłem już popresować, a dopiero wtedy zauważyłem, że odcinek mam do kitu. Także co, no nie widzieliście tego, ale robiłem to na odcinku. No ale cóż, odcinek mi się sfandolił, więc no nie będę się cofał. Ale te pole już zrobione, tylko po prostu muszę później pousuwać jeszcze te krzaczki, zagregatować tę trawę i połączyć to pole w jako jedność i będziemy mieli jedno duże pole. Co tu później będziemy robić, to za chwilę powiem. Lecimy już do kombajnu, żeby nie czekać z robotą. Będziemy kosić dalej pszenicę. Tu oczywiście kosiliśmy pszenicę. Zobaczyć, ile jej mieliśmy możemy, bo do silosa była pakowana 31 tysięcy litrów, równiutkie. A nie, tutaj jeszcze w kombajnie zostało 2000 litrów 318. Gadałem też na temat rozwoju gospodarstwa, ale to też za chwilę powiemy. Bo oczywiście całą wieczność nie będziemy siedzieć na tej gospodarstwie. Ale to takie dalsze plany, no bo oczywiście jak na razie musimy pozbierać na więcej pól, większe maszyny i wtedy będzie można dopiero się jakoś myśleć o rozbudowie gospodarstwa. Chociaż kupić oborę byśmy musieli już wybudować oborę byśmy musieli podczas zimy, bo na wiosnę będą nam się następne krowy cieliły i no nie chcę tego sprzedawać po byle jakiej cenie, tylko po prostu dohodować, żeby było tego więcej. Także myślę, żeby nową oborę w ogóle pobudować tutaj, gdzie jest te sorgo na sąsiada polu, także muszę tam z sąsiadem już jakoś się dogadać w międzyczasie, żeby po żniwach już nic tam nie siał, tylko żebym kupił od niego te pole. No bo tak tu z boku to tak nie będzie to wyglądać, ta obora, a przy okazji jak będziemy rozbudowywać w przyszłości gospodarkę, to nie będzie nam to zawadzać, bo Niestety autor mapy zrobił to tak, że jak chce zburzyć coś na tej gospie, żeby inaczej pobudować, to burzy od razu całą gospę naraz. A jak patrzyłem, no to niestety nie widziałem nigdzie <clears throat> na ModHubie czy gdziekolwiek takich samych wiat lub obory. Tą oborę szczerze najbardziej bym zostawił, a wiaty może przebudował. No i oczywiście dobudował tam z tyłu większe silosy i w przyszłości i oborę wybudował oczywiście na tą wiosnę następną. No ale cóż, no niestety wtedy będziemy musieli zburzyć i pobudować na nowo, ale chcę zrobić, żeby obora, ta co już teraz na wiosnę będzie wybudowywana, żeby najlepiej to już była taka docelowa, gdzie już zostanie do końca, żeby nie trzeba było też jej burzyć. Także zobaczymy, jeszcze muszę popatrzeć z jakimiś na tą przyszłość z jakimiś budynkami, żeby to tu wszystko pasowało później. Bo myślę, że gospę zrobię w tym samym miejscu, nie będę gdzieś przechodził w inny rejon mapy później jak się rozbudujemy. Także co? No i tutaj gadałem, że wtedy jakbym kupił ten kawałek sorgo, to bym dokupił też ten tu kawałek, co już sąsiad kurde pszenicę skosił i zdążył poorać, ale nie robił na słomę, tylko na sieczkę od razu robił, także wiadomo, szybciej mu to tam się zrobiło. No i wtedy jakby połączył te tutaj moje wtedy trzy pola to by były moje i tutaj kawałek zagajnika usunął, no to w miarę też następne duże pole by było. Oczywiście następny kredycik by trzeba było wziąć, no ale no cóż. Chcemy się rozwijać, to musimy też z początku brać kredyty, później oczywiście jak się rozwiniemy, no to będziemy mieli takie przychody pieniędzy, że myślę, że się będzie bez kredytów. Pożyjemy, zobaczymy. Także co jeszcze? Do Fędzika udało, do tego naszego nowego nabytku udało nam się dokupić przekaźnik na przód. Była to jakaś inwestycja 4000. Także myślę, że niedużo. Za 4000 do przodu przekaźnik. No wiadomo, jak się można domyślić, no to wtedy na łąki będę chciał dokupić przednią kosiarkę, żeby już szybciej to szło kosić. Bo oczywiście myślę o tym, żeby bo to i tak, tak jak tamte pole mamy, to Płodozmian nijaki będzie, także myślę, żeby po prostu jeszcze teraz na jesień to nawieść i zagregatować i w to wsiać trawę jednoroczną, żeby na wiosnę ją skosić. No chyba że zdąży urosnąć do zimy jeszcze, do listopada. To wtedy też byśmy mogli jeszcze skosić. Wiadomo, na kiszonkę i wtedy na sprzedaż. Muszę jakoś wtedy na ten okres też się wtedy dogadać z biogazownią, co by może od razu do nich na silos to wozić i wtedy bym jakby się ukisiło, to bym tam przyjechał im wrzucić, chyba że oni sami to wrzucą. Nie wiem, to już kwestia dogadania pewnie. Także zobaczymy. Wysypiemy się tutaj Ursusa, specjalnie to zostawiłem. Musimy, tutaj żadnej drogi nie mamy, a tu jeszcze nie, sąsiedzi mają niepokoszone. Widzę. Musimy jechać na następne pole, bo to jeszcze jedno nam zostało. Mieliśmy w sumie 4 pola pszenicy. Także dość sporo. Tu nam sypnęło 6 może. Zobaczymy, jak tam będzie sypać, bo jak, nie wiem, na przykład z dwóch okrążeń da mi zbiornik, no to będę musiał wysypać najlepiej, tu obrócić się jeszcze raz i wysypać to na gospodarstwie, żeby nie jeździć na darmo. Jak widzicie, kiszonki jeszcze nam dość sporo zostało, ale w przyszłym miesiącu... A nie, musimy i tak, i tak zostawić, bo w przyszłym miesiącu mówiłem, że jak będą sianokosy, to właśnie robimy je na siano. Żeby, no bo w czerwcu nie zrobiłem, planowałem w czerwcu zrobić sianokosy, no ale postanowiłem, że jeszcze dużo siana mam tego z zeszłego roku, więc zrobiłem na trawę. To teraz muszę zrobić na siano, żeby to na pewno mi wystarczyło, bo jeszcze dość sporo mi zostało, ale wiadomo, teraz krowy nam się miesiąc temu wycieliły. Także teraz będą brały coraz więcej tego temeru. Także wiadomo, musimy zrobić większy zapas, dlatego też dokupiłem pola na wiosnę, żeby mieć więcej słomy też do ścielenia i w ogóle. Za niedługo też świnki już będą tak porozmnażane, że będzie trzeba też je sprzedawać, także też za niedługo będzie przychód ze świń. Także cały czas praktycznie będzie pełna świniarnia, także tam też będą potrzebowały już, wiadomo, więcej słomy.
Tak już wszystko, co mamy zboża, to jedziemy na słomę. Oczywiście też mówiłem, że tak jak te pole, co myślałem teraz o złączeniu go w to, co chcę dokupić, żeby oborę mieć i żeby złączyć te trzy kawałki później, to myślę o tym, żeby nawet kupić też teraz na jesień je, połączyć i też zasiać tą trawę na kiszonkę, żeby była ta jednoroczna. I wtedy byśmy mieli naprawdę dużo trawy do odstawienia na wiosnę. I wtedy tam po tej trawie by zasiał kukurydzę na wiosnę, a na tym dużym teraz naszym obecnym kawałku, co jest do złączenia, by zasiał owies. Nie wiem, co jeszcze tutaj zasiać na tym kawałku, no bo oczywiście ten by został. No ale myślę, żeby, no trudno, będzie płodozmian taki trochę zrąbany, bo był jęczmień, teraz jest pszenica. No i chyba będę musiał ponownie zasiać tutaj jęczmień, teraz na jesień. Także szybko myślę, że sobie nawieziemy ten kawałek i wtedy zasiejemy jęczmienia. <clears throat> Rozbudować ten kawałek to tylko wychodzi, że jak już bym chciał, to tylko 74 tutaj na wprost dokupić. Nie wiem, zobaczymy. A co tu w ogóle sąsiad miał posiane? Tak z ciekawości. Chyba że naprawdę już idziemy na konkrecie i też pszenicę. Też pszenicę, też czyli jakby wykupił, to czyli by to samo było. Tak samo był zrąbany płodozmian, ale byśmy mieli wtedy więcej jęczmienia. Jest myśl na to, może i żeby to wykonać. Zobaczymy. Muszę się dowiedzieć, ile z banku mogę wyciągnąć w ogóle kasiury. Także, żeby nie było. Tej my w sumie objedziemy pole i faktycznie będzie dwa razy w koło i zbiornik, czyli muszę wysypać to z przyczep. W zeszłym sezonie miałem tu jęczmień i jakoś chyba tak aż bardzo nie sypało. Chyba że miałem nie do końca nawiezione pole. No to wtedy mogło ciulowo dawać. Ale teraz mam do 100% nawiezione, także powinno oddawać jak najbardziej. Teraz rzucimy, wszystkie pola odżyją, bo rzucimy obornik, bo obornika mamy full. Także no...
Pola będą nażywione w tym roku, chociaż wiadomo, obornik jak go się przerobi z ziemią, to i tak on praktycznie w pierwszym sezonie mało co daje, ale w przyszłym sezonie już da dużo. No, jeśli mówimy o rzeczywistości, no bo w farmingu tak nie jest. Niestety. 52% w koło. Teraz będzie oczywiście mniej, także dojedziemy na pewno w koło. Jak tak dokupimy pola, to będzie trzeba myśleć o zmianie kombajniku. Tu oczywiście nie patrzyłem w tym miesiącu chyba, ale nie, nic ciekawego w promocjach nie ma. Bo z promocji też zamierzam sobie korzystać. Wiadomo, jest to jakaś nowa funkcja w farmingu. Więc jak coś fajnego wpłynie i będą pieniążki, no to wtedy zakupimy. Żeby jak najprężniej to wszystko działało. Domu myślę, powoli też już myślałem, żeby na przykład za sezon już ten kombajn CLAAS-a zmienić, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na razie jeszcze dziorga na tyle co ma, ale co ma nie dziorgać. Musi jechać. Zobaczymy, jakby mam plan na jeden kombajn, jaki mógłby teraz tutaj być. Miałby choć wtedy ino metr szerszy header, ale już zawsze coś. Chyba że wtedy, jak już byśmy mieli tyle areału dokupione, to działać nawet na dwa kombajny, zostawić tego, nie sprzedawać go. I później jak następny kombajn, to wtedy sprzedać tego mniejszego, czyli tego tutaj klasika. Zobaczymy. Musiał, oczywiście gadam już od paru odcinków, żebym musiał kogoś sobie ogarnąć do odcinków, bo tak samemu nagrywać to też później do czasu jest monotonie, bo tak mniejsze kawałki teraz mamy, no to jest spoko oczywiście. Samemu działać. Kurde. Przez przypadek. Podniosłem header. No a później jak już będą większe pola i większe maszynki, no to wiadomo, Można by było coś wspólnie porobić we dwóch na przykład. I no zarzucić tutaj grubo, czyli na przykład już ktoś by mógł tak jak we dwa kombajny, to we dwóch kosić, albo jeśli jakiś mniejszy kawałek, to jeden kombajn kosi, a drugi od razu presuje. Albo tak jak ostatnio miałem rozwożenie obornika, od razu ktoś za mną by mógł agregatować, później byśmy się zmienili albo coś. Także wiadomo, muszę napisać, bo cały czas mówię sobie w głowie, że napiszę do kogoś, a nie piszę do nikogo. Także super. Dobra, my już dalej nie będziemy jechać, bo 97% po objechaniu, 7300 litrów. Zgasimy go ino sobie i zostawimy tutaj w sumie. W sumie mógłbym wyjechać rurą na drogę, bo jak zostanie tu na drodze nikt praktycznie nie jeździ. A w sumie jak stanę na polu, to później nie będę miał jak go wykręcać, a nie chcę za dużo poprzeczniaków robić. Nie przypuszczałem, jak robiłem tą serię, że w sumie dokupię drugą, że tutaj będziemy mieć dwie oryginalne przyczepy. Myślałem, że będę wszystko musiał brać z modów, ale szczerze, te welgerki oryginalne pasują nawet jeszcze na tą polską serię. Myślę, że nawet dość długo nimi będziemy jeździć. A nie razem 16 tysięcy litrów wchodzi, także jeszcze dość długo myślę, że one z nami zostaną. Myślę, że jak będzie dopiero drugi kombajn, to wtedy się dokupi jakąś, żeby tak jak będą te większe pola, żeby stanąć dwoma zestawami do odbioru. Albo tak jak będzie, bo nie pamiętam teraz jaki ten kombajn, który chcę zakupić później, będzie miał zbiornik. Nie wiem, czy będzie miał chyba szerszy header, a mniejszy zbiornik, także na niektórych polach czasami może być, że tak jak teraz te bym chciał powiększyć, co kosimy. I o te pole, co mówiłem, no to tak jak będziemy jeździć po długości, to nie wiem, czy czasami dojedzie w jedną stronę i nie będzie miał pełno, więc no wiadomo, będzie trzeba wtedy mieć coś, żeby stawać po dwóch stronach. Ale myślę też, żeby później, bo tutaj rozwinę, myślę, że te pola, co mówię, a później pójdziemy gdzieś dalej w pola. No i żeby tak jak obornik, to nie wozić z gospodarstwa, tylko na przykład jakąś tandemę kupić i wtedy tandemą wywozić na pola obornik, a później rozrzucać. Także też fajna akcja by była, wywożenie obornika na pola tandemem.
Wiadomo, nie będziemy wszystkich pól wokół siebie wykupywać. Może zgaszę go. Trzeba coś też dalej kupić. O kurde, stanąłem tak. Zanim kombajn ruszy. <clears throat> Wiadomo, w życiu realnym nie jest tak, że masz jak wykupić wszystkie pola wkoło siebie. Fajnie by tak było, bo wtedy by było wszędzie blisko. Dalej też coś trzeba zakupić. A gdzie jeszcze, w których rejonach mapy, to nawet nie myślałem. Brzozówka jest dość spora, także jest w czym wybierać. Złożymy sobie rurę, to nie jest bizon, że mu się ciężko rura składa, także możemy ją sobie złożyć. W ogóle na którym miesiącu tutaj są siewy jęczmienia na przykład? To jest dopiero za 2 miesiące. Okej. Także myślę, że na spokojnie ogarniemy tutaj sobie te pole. Zobaczymy, zastanowię się, może dokupimy jednak tą 74, żeby tego jęczmienia coś było. Pszenicy oczywiście w tym następnym sezonie nie będzie nic. Na to wychodzi, no ale no trudno się mówi. Mówiłem, że nie będę robił więcej poprzeczniaków, super. Dobra, to tutaj trzeci poprzeczniak to już ciul. Przynajmniej z presą będzie mi się lepiej nawijać. Jak widzieliście, to cały czas presę podpinam do małego fenda, także mały fend tam już pewnie z tą presą będzie cały czas jeździł. Chyba że później wymienimy na większą presę, no bo kiedyś wiadomo, będzie trzeba wymienić, bo ta jest stałokomorowa. A wiadomo, jak będziemy mieli później więcej zwierzaków, większy, później na pewno paszowóz się dokupi. Też będzie potrzebna presa ze zmienną komorą.
Bo stałokomorowa to jest tylko do 120. Są chyba też jakieś presy, co mają większą komorę, ale po co, jak można od razu pasową i ze zmienną komorą. Zobaczymy jeszcze nad jaką pasową. Pomyślimy. To oczywiście w przyszłości się okaże. Jestem na siebie wkurzony, że tamten odcinek się nie zachował, bo taki inny by był, ale no niestety. Tak jak mówiłem, miałem wywiezione drzewo, znaczy ja oczywiście zaczynając odcinek, no to mieliśmy już obkoszone pole tamto, no bo tamto jest o wiele większe. I miałem dojechane, żeby móc jak wjechać ciągnikiem z przyczepami na ten teren zielony, gdzie były drzewa. Także to sobie obkosiłem i przed odcinkiem naładowałem powycinałem te drzewo i naładowałem na przyczepy. Także przykro mi, że tak się stało. Czemu ja jadę kolejny raz poprzeczniak? O czymś jeszcze gadałem na poprzednim odcinku, co bym chciał powiedzieć? Chyba mi się zdaje, że nie, także cały temat, co gadałem na poprzednim odcinku, już praktycznie wyczerpałem. No ale cóż. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Przynajmniej coś jest dalej poruszone. Muszę popatrzeć też, jak w tym terenie się później rozwinąć. Za chwilę rozwinę mapkę pod Escape'em, bo coś chcę zobaczyć tutaj, co jest w tych terenach właśnie tu, bo pod Escape'em wiadomo, lepiej będzie widać.
Tu w miarę ładnie prosto. Wiadomo, kombajn nie ma GPS-a, ale żeby czasami nigdzie nie skręcić, to teraz sobie uruchomię. A to nie tu, to tutaj. Tutaj tu w miarę fajnie by szło zrobić później następne pola w przyszłości. By tu nawet taka fajna wysepka jest, także ją by zostawił. I dokupił później te dwa pola i tu na wprost by zrobił jedno pole, a tutaj by zostało takie mniejsze. Jak nie wiem, w przyszłości myślę, żeby zacząć też na przykład buraczki robić albo coś. Nie wiem, jeszcze zobaczymy. Także jest plan. A jak później będzie, wiadomo, zobaczymy. Do kombajnu do buraków wtedy na pewno nie będę kupywał, tylko ktoś przyjedzie nam wykopać. No bo na kombajn buraczany to już potrzeba mieć sporo pieniążków. Kurwa, jak ja się ubrałem. Łysy z Brothers. Normalnie. Dojedziemy do końca i w sumie zakończymy sobie odcinek. Ja dokończę sobie poza odcinkiem. Tak, żeby już nie zanudzać. Bo tematy, które obecnie chciałem powiedzieć, no to wyczerpałem w sumie. Także co? Wszystko wiecie. Co się działo, co się dzieje. Tutaj nie dojadę do końca? Nie. Kurde, myślałem, że dojadę. No trudno, dobrze, fajnie, że jest więcej. To w sumie tu nam się zmieszczę na przyczepy i w kombajn chyba resztę wezmę to poza odcinkiem, także super. Bo tu już dużo na przyczepach nie będzie brakowało. Bo tam 7300 było, tu jest 7,5, to brakuje wtedy jakieś 700 kilo, także to niedużo, to praktycznie objadę w tom i z powrotem i już będę miał. A ja co? Dziękuję Wam w tym odcinku za oglądanie. Myślę, że Wam się spodobało. No i co? Zostawcie łapkę w górę, suba, jeśli ktoś jest nowy. I fajny komentarz też jest widziany gdzieś tam. No i na razie. Trzymajcie się. Do następnych odcinków. Cześć.